Siemaneczko widzowie, dzisiaj
Strała się straszna sprawa. Ogólnie zbanowali Julce konto na Roblox. Nie ma...
wyglądam tak.
No właśnie.
I przypisali mi, ja się chciałam nazywać Itzz_Maja, a
Ale przepisali jej Itzz Mime. Nie wiem czemu.
bo tak to ja se sama dałam na imię Itzz_Maja, tylko na dole, tam gdzie jest małpa i Itzz podłoga my, a i my.
No.
No i mi konto zbanowali, jak ja mam wyglądać?
No. No i na razie Robuxów nie dostanie, albo dostała po prostu bana na kilka dni. Jeszcze nie wiemy, ale dzisiaj będziemy sobie grać w... Julka powie, jaką grę? W markery, no zapomnieliśmy nazwy.
Find the marker chyba, czy tam coś.
No, Friday Markers. Ja niestety nie mam zasięgu, bo jesteśmy... No, bo nie mam zasięgu ogólnie. Yy, bo mi nie chce się złapać, bo nie mam wpisanego Wi-Fi, ale to w następnym odcineczku. Dzisiaj już się pojawi na kanale odcineczek z Find the Markers. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale niech będzie po prostu.
Weźmy sobie takie ładne włosy. To wchodzę.
Niech będzie. Ale to w drugim odcineczku będziemy, więc tylko tyle wam chcieliśmy powiedzieć, więc w tym odcinku to już bajo!
Ja zacię. Bajko.